Krzyk Pawła wybudził Edytę z zamyślenia. Możesz? Zapytał jej mąż, idąc w rozkroku do łazienki. Rozbita filiżanka herbaty leżała pośrodku parującej kałuży na podłodze. Edyta westchnęła i odłożyła sweter, który właśnie złożyła na pozostałą część prania. Telefon wciąż dzwonił. Czy nie zrezygnowali z niego już dawno temu? Sięgnęła po słuchawkę. Halo? Znajomy głos powiedział coś, czego nigdy nie spodziewała się usłyszeć. Paweł. Spodnie były na niego za duże, więc szukał ostatniej dziurki paska. Poprzednie, te eleganckie, były do prania. Kto dzwonił? Zapytał, wchodząc do salonu. Gdy podniósł głowę, Edi wciąż przyciskała słuchawkę do ucha, a jej twarz sztywniała. Miał wrażenie, że od dawna nie mrugała. Edi? Nie mrugała. Edi! Nie spoglądając na niego, Edi zabrała torebkę i nie zwracając uwagi na klocki ich syna rozrzucone w korytarzu, wyszła z domu. Ze zwisającej słuchawki dobiegał śmiech. Paweł złapał telefon, ale śmiech zamilkł. Wtedy Paweł zauważył, że telefon nie jest podpięty do sieci. Pobiegł za Edytą. Metalowa bramka wejściowa wciąż jeszcze drżała, powoli powracając na swoje miejsce. Edi! Paweł rozejrzał się po pustej ulicy biegnącej wśród domków jednorodzinnych. Pobiegł w prawo, tam, gdzie był przystanek autobusowy, piętnaście lat później. Paweł siedział w fotelu. Może trzeba było pójść w lewo. Znów będziesz siedział i się gapił? Zapytał jego syn z pierwszym wąsem pod nosem. Paweł tylko pokiwał głową, nie spuszczając wzroku z telefonu zawieszonego na ścianie przed nim. Wychodzę, rzucił syn, a po chwili trzasnęły drzwi. Wtedy zadzwonił telefon. Paweł był gotowy. Dzięki za wysłuchanie do samego końca i zapraszam do subskrybowania. Do usłyszenia.